Cześć, ja jestem Ozzi. W tym odcinku nagram sobie poradnik na ten kanał dla mojego znajomego. Poprosił mnie, żebym mu pomógł y, po prostu y, pobrać Nulls Brawl. Ja do tego mu dzisiaj pomogę i pokażę jak. W tym poradniku wpisujecie sobie na Google Happy Mod, wchodzicie w Happy Mod, tutaj pobieracie go, klikacie OK, a potem jak już wam wyskoczy komunikat, że macie pobrane, to w to klikacie. Ja jeszcze wam wszystko pokażę. Dokładnie, klikacie utwórz, zainstaluj. Ok, tutaj klikamy jeszcze raz utwórz, wchodzimy w Happy Moda, wpisujemy, zależy co chcecie, na przykład, nie wiem, zależy co chcecie tu pobrać, na przykład ja Nulls Brawl, Nulls Brawl. Dobra, wpisujemy. Tutaj nam wyskakuje w Brawl Stars. Klikacie tutaj mody i zainstalować. W moim przypadku ja już to mam, ale jeszcze dla potrzeby poradniku zainstaluję to jeszcze raz, nie wiem jakim cudem, ale klikacie install. Ok. To się zaraz y, załaduje. To ja wrócę, jak to się załaduje. Już się załadowało, dlatego klikam sobie utwórz. No i powinno mi dać y, po prostu moje konto. Troszkę to przyciszę, żebyście mnie słyszeli. No, no i wszystko działa. Taki to oto poradnik. Dobra, jeżeli wam się podobał taki odcinek, oto typu takie poradniki, to piszcie mi propozycje w komentarzach, jaki mam nagrać poradnik dla was, bo czegoś nie potraficie na przykład. Chociaż, żebym ja sam to potrafił, nie? Też takie poradniki. Dobra, jeżeli wam się podobał taki odcinek, strzelcie lajka w górę i zasubskrybujcie kanał. Na razie!